Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj zrobimy sobie kolejną wersję szperacza. Tym razem będzie to szperacz z rączką. Szperacz będzie zasilany baterią Parkside. I jakie tutaj mamy zmiany w stosunku do poprzedniej wersji? Ten otwór dałem troszkę bliżej. I jak tu popatrzycie od spodu, to oryginalnie tutaj jest śruba M8 pod klucz 14. No ale to jest jakaś tak rzadko spotykana taka kombinacja. I normalnie możemy dostać śrubę M8 z łbem pod klucz 13. Taki też oto zakupiłem, długości 140 mm. No i na tym sobie osadzimy naszą rączkę. Rączkę wydrukowałem, zaprojektowałem. Tak to ma wyglądać. To jest, nazwijmy to, oryginalny szperacz, jaki można kupić na Allegro. Ta podstawa też jest drukowana. I to właśnie też jest pod śrubę 14. No i tak to sobie wygląda i to sobie właśnie przerobimy. Oczywiście możecie kupić sobie tą lampę osobno. Te wszystkie druki udostępnię w opisie pod filmem i możecie sobie zrobić własny taki szperacz. Dodatkowo oryginalny szperacz nie miał zabezpieczenia przed nadmiernym rozładowaniem tego akumulatora, więc były takie przypadki, że go rozładowało do zera. Ja tutaj to robię z zabezpieczeniem. O tym zabezpieczeniu więcej mówiłem w poprzednim filmie o szperaczu, to też zostawię link w opisie. Dzisiaj sobie go po prostu szybciutko zrobimy, to zabezpieczonko. Oczywiście cała dokumentacja jest również dostępna w opisie. No i tak wyglądają nasze układziki. Tutaj ścieżka była troszkę niewyraźna, więc dodałem sobie tutaj jeszcze drucika. Tą całą przeróbkę robię dla kolegi, ale zrobiłem dwa układziki, bo przecież ja też takie chcę. Tu mamy testową długość jednego z biegunów.
Czyli dokładnie takiej długości powinien być biegun. Czyli mamy jakieś 24 mm. Bieguny robię z blaszki do zgrzewania grubości 0,3, zgięte na dwie części. I tak przygotowany biegun wgrzewamy to po prostu lutownicą. No i sprawdźmy, jak nam to ładnie chodzi. Kurde, trzyma się jak skała. To już mamy polutowane, a jeszcze sobie powiercimy tutaj te otwory pod wkręty. Za chwilę nie będzie dojścia. Wkręty będą takie M2 razy 6. No mniej więcej zbudowane. Żeby ustawić napięcie odcięcia, najpierw zasilamy lampę, wygrzewamy około pół godziny. Tak na wszelki wypadek, bo wiemy z poprzednich filmów, że to musi się tutaj ta lampa rozgrzać, żeby to działało tak jak trzeba. A później sobie wyregulujemy naszym piórkiem. Działa. Dobra, mamy wygrzane, to jedziemy w dół. Zobaczmy, na ile nam tutaj, że tak powiem, domyślnie się ustawiło. No nic się nam nie ustawiło, dobra. Powiedzmy, że chcemy na 15 V. I spróbujmy teraz tutaj coś ustawić. Coś nam tu się zaczęło jarać. MOSFET gorący. Co tu się wydarzyło? Normalnie muszę Wam opowiedzieć tą historię. Sprawdzam sobie to napięcie odcięcia. MOSFETy się grzeją, normalnie kurde parują. Wrzące są. Myślę, co się stało, nie? Jeden układ zamieniam z drugim układem, dalej wszystko się grzeje. W końcu zrobiłem na pająka, sobie myślę, nie wiem, może coś tam pochrzaniłem, może te MOSFETy, bo one są z Chin.
Może jakaś taka partia felerna się trafiła. Wziąłem te takie, co kupiłem od lokalnego dostawcy. Najpierw był ten MOSFET, tak samo, kurde, prawie się stopił. Ale myślę, taki powykrzywiany jest, no to może się coś uszkodziło. Założyłem całkiem nowy, no wszystko się grzeje normalnie. No coś niesamowitego. No myślałem, że zwariuję, no czego to się tak wszystko grzeje? I co tu się okazało? To jest ograniczenie prądu i było ustawione z jakichś tam poprzednich ustawień na 0,8 ampera. Zresztą zaraz sobie to odtworzymy i Wam pokażę. I normalnie przez to MOSFETy się grzały. Nie wiem, o co chodzi, ze mnie elektronik jest słaby, ale kurde, znalazłem przyczynę. Zaraz sobie to pokażemy. No widać coś? Tu mamy tego naszego MOSFETA, no i teraz sobie zjedziemy z prądem na 0,8. I patrzcie, co się dzieje. 60, 60, 70, 80, 90, 80, 90 stopni. O co to chodzi, nie wiem. Niech się mądrzejsi wypowiedzą w komentarzach. Dobra, wygrzany po raz drugi. Zobaczmy, co tutaj mamy. Na 14 się wyłącza. Na 17 się włącza. Ale chcemy na 15 bardziej. No i teraz będzie celowanie o ten mysi włos. No, już coś mamy. No i co nam się tu udało uzyskać? Czyli powinno się wyłączyć przy 15,8. Tak jest. I włączyć przy 16,9. No i włączyło się, dobra. Troszkę mamy wąską tą histerezę, bo tylko około 1 V. 1,1. I to 15,8 to odpowiada 3,16 na ogniwo, 16,9 odpowiada 3,38 na ogniwo. Czy to wystarczy? No jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Podłączymy to pod baterię i będziemy widzieć, jak to się zachowuje. Dobra, zgasło. Pomierzmy sobie napięcia. Dobra, mamy 16 V. Ładuję.
No i tak sobie wygląda maszyna w całej okazałości. Ja za dzisiaj dziękuję i pozdrawiam.